Siemano. Chciałbym serdecznie podziękować za te piękne wyświetlenia, które wbiły dzisiaj. Jestem strasznie w szoku. Jak ja rano wstałem i włączyłem mój kanał, to aż normalnie pff, łzy w oczach stanęły z wrażenia. No i na starcie serdecznie pozdrawiam też Agatę, Klaudię, które też wspierają mój kanał i tego. No i co? I na przykład z tych pieniędzy, co zarabiam na kanale, to kupiłem chłodzenie do laptopa, który chłodzi mój komputer na tym sprzęcie, którym mogę nagrywać, montować filmy. Elegancko chodzi, chłodzi komputer. Picabello jest git. <clears throat> Sorry, że mam kaszel, ale tak to jest, ale postaram się też coś tam <laughs> nagrać, jakiś film z życia youtubera, jak to jest z moją ciężką robotą, którą, którą mogę uzyskać film. No i tyle. Co mogę powiedzieć? Dobranoc i nara.